W opisie znajduje się link do strony Kinguin, na której można kupować przeróżne klucze do gier, więc polecam się zainteresować. Pulchny niedźwiedź. No halo, cześć, dzień dobry, witamy was tutaj z kupy dupy i kamieni kupy raz jeszcze.
Mów na temat swojego państwa. Moje jest w znakomitym stanie.
Znaczy no tak, jest na skraju upadku. Właśnie sukcesem tej serii niewątpliwym dla ciebie jest to, że nie możemy pokazać, jak w wielkiej czarnej, no nie powiem czym, znajduje się twój kraj, a jest na skraju tego, na czym skraju byłem ja.
Nie. Nie, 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 nic takiego się nie stanie.
Różnica między twoim krajem a moim krajem jest taka, że twój Wowiwodę Vlad III Draculesti ma cojones i on nie popełnił samobójstwa, tak jak mój król, który uznał w pewnym momencie, ja mam dość. Po prostu stres go zeżarł i skoczył z mostu, albo tam ze swojego, no nie wiem, jakiegoś tam balkonu.
A może coś z tymi pisantami w Konstantynopolu to było związane.
Możliwe, że on już nie wytrzymywał. On już nie wytrzymał po prostu psychicznie. On patrzył na tych pisantów i był takie, no nie, no nie wierzę. No po prostu, no zabij mnie, bo ja nie wierzę w to, co się dzieje. Nie? Po prostu, to tak to było. Tak to było. A ja właśnie masakruję armię Naxosu Nexosu. Super, super.
No i od razu możesz przyjść pomóc mi z Wenecją.
Super. I biorę już trzecią Defensive Ideas, więc no nie jest tak źle. Nie, nie jest tak źle, no mogło być gorzej. Mogło być gorzej.
Już teraz zbieraj sobie na technologię następną, nie na ideę następną.
Tak, bo tak, wiem.
Siódma będzie ważna.
Teraz jest w ogóle ahead of time, to na to nie brałem tego, bo stwierdziłem, że w mojej sytuacji...
Dobra, patrz, następna runda z Wenecją.
O, dajesz, dajesz, Andrzej, dajesz! I możesz to przegrać. A nie, jednak nie. O matko, a ci weszło, a ci weszło, o jejku, o jejku. Chyba rzuty kostką weszły, co?
No, w miarę podobne było. Na początku zostałem mocniejszy.
Bo nagle dostali tak w tyłek, albo po prostu twoje obrażenia, które żeś zadawał, to były ło.
A, moje armie są mocne. A powiedz mi, czy ty masz jakieś pożyczki w tej chwili?
Mhm. Nie.
Okej, przydasz mi się zaraz.
Nie dam ci moich pieniędzy. Nie dam ci moich pieniędzy.
Nie, bo jest, taki trik ci zaraz następny pokażę. To jest taki bardziej multiplayerowy trik. A to jeszcze parę miesięcy musimy poczekać.
15 War Exhaustion. Jeszcze trochę i będziemy w domu. Albanian Separatist. Independence for Albania. 90%. Wypłacono...
Stań sobie tam, bo to są góry, żeby cię zaatakowali w górach. Na których prowincjach? Na obu, leżę i w Lore.
Tak.
Okej. To ja się zajmę tą armią Naxos i ci pomogę za chwilkę. Stanę na drugiej prowincji. Dobra, teraz taki trik jest, że to ile możesz wziąć pieniędzy od burgersów, zależy od twojego income'u.
Mhm.
Więc jak ty mi wyślesz na miesiąc dosłownie maksymalną ilość subsydiów, będę mógł wziąć dużo więcej pieniędzy.
No. Chcesz cheatować? Chcesz cheatować?
Z podstawy trik na multiplayerze. <laughs>
Chcesz cheatować? Podstawowy trik, to się nazywa cheat, wiesz? To się nazywa oszustwo. To się nazywa oszustwo. No dobra, give subsidies. 10 lat.
Daj maksimum i ja ci od razu za miesiąc to cofnę. Tylko to jest tylko na miesiąc. Spokojnie.
No dobra. Daję ci więc maksimum.
Tylko tyle możesz dać?
No 3,30 dukata
Taki biedny jesteś? To znaczy, że masz 7 income'u.
No.
Spójrz na mój kraj. Spójrz na niego. On ma wszędzie autonomię. Nawet w prowincjach, których nie ma komu się buntować, bo mają moją religię i moją kulturę, oni wciąż mają moją tą autonomię zwiększoną.
Dobra, możesz cofnąć.
Co to jest dla mnie 3 dukaty?
Chodź jeszcze raz ich zabijemy.
Odkąd oszukałem Żydów w moim kraju, to 3 dukaty dla mnie to nic. Odkąd powiedziałem im, że zapłacę, a nie zapłaciłem, w ogóle to się w ogóle nazywa żartownik tego mojego króla. Tak wziął milion pożyczek, po czym spojrzał na ten kraj, uśmiechnął się, taki uśmiech od ucha do ucha, spojrzał na twoją wołoszczyznę, skoczył z balkonu i pokazał fakolca w locie, mówiąc, a teraz wy się z tym męczcie. I tyle. A jego ciało nie było ze złota, niestety. Nie było. Oj, nie było. Miesiąc będą chcieli.
A chodź stajmy na Istrii.
A więc jednak zaczynamy. Podstawowa zagrywka zlewika. Skoro już wygrywamy, no to
A to jeszcze troszkę weź.
weźmy jeszcze troszkę. Co się może stać? No, już jednego bankruta mamy, tak? Będziemy mieli dwóch, będzie lepiej. Uwaga, bo się kręcą gdzieś tutaj, a moje ilości żołnierzy nie są zbyt, zbyt duże.
Spoko, odstraszam ich.
Dobra. Istria zaraz padnie. Moi ludzie tam już w ogóle palą te farmy, wszystko, plądrują, gwałcą, wyżywają się, krzyczą za króla, który popełnił samobójstwo. Robimy im tam normalnie, o, pięknie. Co oni chcą teraz?
Dobra, jeszcze tak, bo jak staniesz tylko na forcie czyimś, to ich taka chęć do wojny się od razu zmniejszy tak dużo.
Mhm. Znaczy, ale czy my chcemy coś ponad pieniądze? Bo oni już pieniądze dadzą.
Możemy wziąć tę prowincję w Albanii, którą potrzebujesz na misję.
O.
Albo po prostu War Reparations. Na pewno War Reparations ci się bardziej przydadzą.
No, prowincja w Albanii to jeszcze minus 4, żeby ją oddać.
Czekaj, teraz. 3, 2, 1, teraz.
Zobaczmy. Zgodzą się, tak. Zgodzą się na hajs i na prowincję w Albanii.
No to... No i dobrze, dałem bitwę.
Dobra, czekaj, zatrzymam na chwilę. Już tam ruszam.
A mają low attitude. Nice, jak jeszcze to wygramy, to jeszcze więcej weźmiemy.
Znaczy, masz minusy, nie wiem dlaczego. Aha, bo Fortich, dobra.
Tak, tak.
Ale spoko, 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 jestem tu. Jestem, I got this, I got. Widzisz? Widzisz? Sama moja obecność sprawia, że się wycofali się normalnie.
Dobra, mają low attitude, dawaj, psujemy.
Dobra, zatrzymam może. I teraz trzeba spisować na sensownych zasadach. Może jeszcze dadzą war repsy. Pokażcie. Minus 10 do war repsów. Czekamy?
Nie, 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 nie.
Nie? No dobra. Mówisz, że jesteś w aż tak tragicznej sytuacji. Czyżbyś miał pożyczki?
Nie, nie jest tak źle, ale... Nie, tylko kilka mam. Jeszcze mogę wziąć 20.
Skąd ty możesz tyle pożyczek brać? Czemu ja mogłem tak mało, a tak dużo?
Wiesz co? Takim podstawową rzeczą, która wpływa na ilość pożyczek, wielkość pożyczek najbardziej, to jest ilość dewa, którą masz.
To pomaga.
Chcesz powiedzieć, że twój kraj ma więcej developmentu niż mój kraj? Czy ty właśnie obrażasz?
Jeszcze jak?
Czy ty próbujesz obrazić mój kraj? Czy ty próbujesz powiedzieć, że Bizancjum jest imperium tylko na papierze?
Nie.
No właśnie to mówisz. To jeżeli próbujesz zranić moje uczucia, to ci się udaje.
To się udaje.
Tak, to ci się udaje. To jest bardzo, bardzo smutne teraz. Ja jestem bardzo rozczarowany twoją postawą i aż zmowboluję forty w ramach takiego znaku niesolidarności z Wołoszczyzną. Oraz jakiegoś takiego, nie wiem, wewnętrznego zawołania pod tytułem Wołoszczyzno, Wołoszczyzno, jak ktoś mnie zaatakuje, to ty mnie wybroń, bo ja nie dam rady.
Właśnie to zrobiłem. A mogłem sobie spokojnie siedzieć i spłacać pożyczki.
Znaczy, zyskałeś na tym więcej dukatów niż ja, co by nie mówić.
No miałem 80% war participation.
No, ale jednak trochę hajsu zyskałeś, co spłaciłeś, to spłaciłeś, a Ateny przestały istnieć. To jest nagroda za to, że pomagały tak dzielnie w każdej wojnie. Przestały istnieć. Cudownie. Super event Ateny odzyskane. 10 prestiżu, 50 diplomatic powera. Jej, wychodzę na prostą.
I
Już teraz to już tylko mogę iść prosto. Już nie można się zakręcić, bo to mam zero legitimacy. W moim kraju, nie, jest tak smutno, że pomimo tego, że mój król nie ma żadnych, żadnych, ale to żadnych praw do tronu. Ma zero legitimacy, to i tak nikt nie chce mu tej władzy zabierać. Bo po co? Nikt nie chce rządzić tym gówno krajem. A, jest to smutne, ale prawdziwe. Zaraz. Czekamy.
ja czekam na trusa z Węgrami, że się skończy za 3 lata.
I rozumiem, że nie...
Austria.
No.
No nie mieli sojuszów przez chwilę żadną, teraz chwili z Austrią, więc to słabo.
Ajajaj. I rozumiem, że nie omieszkasz zawołać mnie do tej wojny zapewne z Węgrami i Austrią, bo to się...
Właśnie mi się odechciało, od kiedy jest Austria tam.
A, no już myślałem, że stwierdzisz, że to moje 678 manpowera. Nie, nie 6000.
Weź czwórkę w ogóle.
Dobra. Myślałem, że stwierdzisz, że to 678 manpowera jest takie bardzo zachęcające do tego, żeby stwierdzić, ej, chodźmy ich pocisnąć, mamy za dużo armii.
Ja mam 2,5 tysiąca.
Mamy za dużo hajsów, weźmy coś z tym pieniędzmi, coś zróbmy. W sumie to ja mogę coś zrobić, na przykład postawić w Konstantynopolu marketplace. O, to jest to. To właśnie tego potrzebuję. Tego potrzebuję. To jest, o, ale to, ojejku, wiesz, jak ten marketplace powstanie, wszystkie moje problemy się skończą.
A to taki bogaty jesteś teraz?
No.
A tu weź coś daj.
Nie? No dobra.
Nie, co to ja dam sobie radę.
Nie no, mogę dać ile chcesz, ile potrzebujesz. Powiedz, ile potrzebujesz.
Chcesz wiedzieć dokładnie?
No.
1603.
Coś czułem, że to idzie w tym kierunku. Coś czułem, że to idzie w tym kierunku.
Nie no, ale prawda jest taka, jak spłacę sobie, że trzy pożyczki, to będę miał pozytywny balans.
No dobra, no spoko.
Bo -1 dosłownie teraz.
No to mogę dać tam z 200 dukatów. Mam jeszcze nawet event, że turnament był u mnie w kraju i morale armii są plus 10%, więc...
A to miałeś już dwa odcinki temu.
Znaczy dawno miałem, ale to nie zmienia faktu, że oni wciąż pamiętają te dobre czasy.
No. Mi się to skończyło przed chwilą.
Nie ten moment, kiedy staliśmy się Grecją. To jest przekleństwo Grecji nagle. Upadek ekonomiczny. Masz Grecję i jeb, upadasz ekonomicznie. Bierę siódmą militarną. To oznacza, że my te Węgry to byśmy zeżorli, bo oni mają piątą.
No, Austria. Siódmą.
Aha, bo ty jeszcze... Bo ty naprawdę rozważasz wojnę z... Ja myślałem, że to się tak żartuje, że masz jakieś opcję taką, nie wiem, zaatakowania Węgrów bez wojny z Austrią, ale widzę, że ty chcesz po prostu wbić.
Nie, nie mam nią. Nie, nie zamierzam atakować. Nie, nie.
Chyba że...
Była szansa, bo oni bardzo długo nie mieli żadnych sojuszników. Ale niestety sobie znaleźli Austrię.
Mhm.
I byli bankrutem zresztą.
Bot stwierdził, że ma dość. Podobnie jak moi buntownicy, jak widzę w tym Korfu, też coś chyba mówią, że mają dość, bo stoją tam od 10 milionów lat i nikt ich nie ciśnie, oni nic nie cisną, bo ich jest niewystarczająca ilość, żeby zdobyć ten fort. Jest to smutne.
Chcesz wykorzystać te swoje 10 tysięcy?
Do czego? Chcesz, aha, masz buntowników, wiedziałem. To jest <laughs> podstawa, daj mi prawo przemarszu. Pozbyłem się wszystkiego, czego mogłem się pozbyć z mojego kraju. Cudownie, naprawdę, jestem ultra zadowolony.
Ja też naprawiłem loany. Jest taki... Ludzie nazywają to Floridomics. Bo gospodarka i ekspansja oparta na długach. To działa tak, że jak zwiększasz ilość swojego deva, to wielkość pożyczki, jaką możesz wziąć, się zwiększa. Czyli na przykład przed chwilą, jak byłem blisko bankruta, miałem pożyczki po 40 dukatów, ale teraz wchłonąłem Serbię.
Mhm.
Moja pożyczka wynosi 100 dukatów. Co się wtedy robi? Bierz sobie jedną pożyczkę 100 dukatów, możesz dwie wcześniejsze spłacić.
Tak, i spłacasz pięciny. Tak.
Tak. No i w ten sposób nie mam 30 pożyczek, tylko mam 18 teraz.
To ja to tak ładnie nazywam, a to nazywam tak ładnie po prostu bycie Żydkiem i spłacanie pożyczek pożyczkami.
Więc nawet nie jestem blisko. Pożyczkami, tak.
Dokładnie tak. Mój Boże, stałeś się takim pasem bezpieczeństwa, takim pasem cnoty.
Będę się bać takiego dużego sąsiada.
Tylko nie będę ukrywał, że o wiele ładniej byśmy wyglądali, gdyby na przykład tam, gdzie jest ten napis Włoszczyzna, był duży napis Bizancjum na przykład.
No, nie do końca się zgadzam.
Znaczy, mi się wydaje, że tak, że jak najbardziej, że Na przykład, co na to, żeby został moim wasalem? Ja ci nawet wyślę propozycję, co ty?
A spróbuj. Nie możesz, mam drzewa.
Znaczy, chyba nie mogę. Tak.
Poniżej.
To jest bez sensu, powinna być taka opcja, bo może kto wie, może ktoś po prostu lubi kogoś na multiplayerze i chciałby. Już, ja bym tak na przykład... Chwila, chwila, bo zapomniałem o tej Tunezji, a tam Impat Fort, więc...
No bo maluch tam zdycha w międzyczasie w Syrii.
Powiem tak. Idziemy do wojny z Osmanem. Kirkilizę trzeba zdobyć, to jest nasz ten. Zajmiesz się tym? Czy ja?
Jeszcze ja? Tak, tak.
No to idź na Kirkilizę. Znaczy, jeszcze jak, bo wiesz, że im więcej będziesz miał udział w wojnie, tym więcej hajsu dostaniesz.
To jest najważniejsze.
<laughs> Cwaniaku. Ja już znam te twoje sztuczki, nie ze mną te numery, Brunner. Dobra, jakoś się to idzie. Można tu nie poczekaj, repsy. Ja może wartaxy włączę w moim kraju. To brzmi niegłupio. To brzmi niegłupio. W ogóle ciekawe, że mam w moim kraju akceptowaną kulturę gothic, która stanowi, wiesz jaki procent mojej ludności? Zero.
Zero.
Tak.
<laughs>
Nie istnieją w moim kraju, ale
Startowo, chyba startowo miałeś to akceptowane.
możliwe nawet. Dobra, wprowadzę tutaj te war taxy, bo jednak trochę boli. No i chyba spróbuję przejść na drugą stronę, wiesz. Ośmielę się.
Ośmielę się tam zapuścić. Znaczy, ośmieliłbym się tam się zapuścić, gdyby nie fakt, że <laughs> stoją tu flotą. Ale mogę to zmienić. Nie, nie mogę zmienić.
Znaczy, on mają dużo tej floty. Możemy iść dookoła po prostu.
Nie, jednak nie. Mówisz, przejść się przez Krym i tak dalej?
No inaczej to nie przejdziemy.
Znaczy, no nasz casus belli jest tutaj, więc równie dobrze możemy czekać.
No to aż tyle już nie zdobędziemy.
No dobra, to musiałaby Polska dać nam prawo przemarszu w takim razie. Zapytam się. Polska mówi mi nie, a tobie?
Polska mówi mi... Nie, ale trochę tylko relacje poprawić.
Krym powiedział mi tak.
Muszę tylko trochę relacji poprawić.
Krym powiedział sakramentalne tak. Czerkiezja powiedziała, o, ktoś mi tu przeszedł. I ty umierasz. Czemu tak umierasz?
Nie, nie mieram. To jest tak łeb. Po prostu, no, wyłączona armia po prostu.
Nie opłaca się armii? No dobra. Gruzja powiedziała sakramentalne tak. No to jeszcze tylko Akunu. Akunu powiedziało także tak. No to jeżeli Polska da prawo przemarszu nam, to jesteśmy w domu. Będziemy mogli tam iść, poprawiać z nimi relacje. Polacy, Polacy, słuchajcie, mam dla was niesamowitą ofertę. Kebaby, wszędzie, w całej Polsce, w każdym mieście. He? He? Co wy na to? Oj, przechodzą, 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 przechodzą.
Uż, to nie jest dobre, to nie będzie dobre.
Dawaj, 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 dawaj. Mają minusy, więc wiesz, jeżeli się teraz pomożesz,
Siódma technologia, okej. Nie miałem pewnych morali.
we can do this.
Tą bitwę.
Ale my ich zniszczymy. Wygramy tę bitwę chyba. Albo nie. Wszystko zależy teraz od... <gasps> No. Wygraliśmy, dobra. Dobra.
Blisko.
Dobra. Nie, nie powtarzajmy takich manewrów. Ja się wycofuję do ciebie.
Ja nie ma co tu stać. Po prostu to standardowo czekamy.
Tak. Tak.
Sobie idę na forcik. Ale patrz, to jest śmieszne. Ich państwo umiera od Mameluka. Umiera od Mameluka. <laughs> Oni wchodzą do Konstantynopola.
Dokładnie. Znaczy, ja też mówię tak, to jest stałe wytłumaczenie za każdym razem. Cholerna gra i te boty fokusujące się na graczach. Za każdym razem to powtarzam. To jest takie...
No to co? Najemnicy.
Mam wrażenie, że już kiedyś tutaj byliśmy, dokładnie w tym miejscu. Kiedyś staliśmy tam, gdzie teraz już nie stoję i to się nie skończyło dobrze. To się skończyło tragedią i taką wielopokoleniową. Oraz śmiercią bardzo mądrego króla, który uratował Bizancjum przed totalną anihilacją. Z dobrych wieści Litwini za chwilę... O matko, masz buntowników.
A, to jest okej.
No to...
Nie, dobra, bo to nie może paść, ten fort.
That's fine. W Konstantynopolu to może być problem, bo nie mamy zbytnio czym go tutaj uratować.
Ten fort nie może paść, no. Gdzie ty idziesz? Spisowali właśnie.
Spisowali i... Joannici zyskali Sugle.
<laughs> To jest ich w końcu core.
To nasz szczęśliwy dzień. To jest nasz szczęśliwy dzień, ponieważ oni mają tylko sojusz z Cyprem i Wenecją. To aż się prosi o to, żeby, nie wiem, zaatakować teraz ich równocześnie. Zrobić dokładnie to, co zrobiłeś wtedy.
<laughs>
Ale teraz już nie jesteś taki hardy. Desantują się znowu.
6K i to jest bardzo dobrze, bo ja to zabiję. Po prostu trzeba zaczekać, aż oni będą zablokowani. Teraz się nie mogą wycofać. Oni tam będą dopiero 13 września, więc będą atakować na -2.
To jeszcze na Farmlandsach będzie z nimi walczył.
Ale wiesz, na -2.
A i też, aha, oni się desantują. No tak, tak, tak.
Pięknie. Biegną ci pomóc, znaczy biegną sobie pomóc, ale chyba nie, to stack wipe.
Stakłeś, stakłeś.
Poszedł. Poszedł na dno. Dobra, moja armia pędzi. Uwaga, robię ci challenge, włączam czwórkę. Czy oni robią Carpet Siege?
Ta.
Mój Boże. Ty powiedz mi, bo mam tutaj te umiejętności z tych epok. Co by się najbardziej dla mnie opłaca teraz?
Mhm.
Improved War Tax?
Albo War Tax, albo Aggressive Expansion.
Czy w sumie no tutaj wątpię, że ktoś w koalicję przeciwko mnie wchodził. Wszystko to są nici. Wezmę War Taxy i je sobie wprowadzę.
No nie masz w ogóle agresywnej.
Wezmę sobie War Taxy i sobie je wprowadzę od razu. A co tam? Stać mnie! Taki tam jestem, kurczę, taki. Za całe jeden. Jej. Jak to za jeden? Miało być za zero. Co to? Oszukano mnie. Znowu zostałem oszukany przez tę grę. Ta gra mnie oszukuje. Ogólnie rzecz ujmując, to jeżeli byśmy troszeczkę jeszcze tej wojnie wytrwali, tak minimalnie, bo mamy teraz minus 29, to byśmy zabrali praktycznie wszystko, czego potrzeba człowiekowi szczęśliwemu do życia. No chyba, że mam zrezygnować z innej prowincji, to wtedy już możemy.
Nie no, spoko. Trzymamy.
Czyli czekamy.
Mhm.
A, to teraz poczuj się jak ja. Wytrzymasz, spokojnie. Ile tam masz pożyczek? Ile tam... Informuj mnie na bieżąco.
20.
Informuj mnie na bieżąco. <laughs> Jak padnie im stolica, to to mamy.
Wszystko jest pod kontrolą. Moja stolica zaraz padnie, ci powiem.
Informuj mnie na bieżąco. Znaczy ich stolica też zaraz padnie. Mają minus 21, twoja ma... Aha, dobra.
No, wpisuj teraz.
Dobra. Oho. Czyli jednak, czyli jednak. Dobra, to nie będę zbierał uskupa po prostu. Zostawię ten uskup.
No, będzie.
Tam i tak coś mi wybuchnie.
Powiedz kiedy.
Niestety nie mają zbyt wiele pieniędzy. Tylko 470 dukatów, więc...
No, Mameluk ich trochę rozwalił.
Dobra, już. I voila! Szek. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Chociaż jedną prowincję możesz mi oddać. Bo tam ci jedną dałem chyba za dużo. To jest prowincja... Chociaż nie, to też... Ej, to jest mój kor! Oddaję mojego kora. No tam jest mój kor. No. Panie! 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 Burgas to jest mój kor.
Nie mogę ci sprzedać, bo masz deficyt i długi. Musisz się deficytu pozbyć.
Mam deficyt i długi. Co to w ogóle za mechanika, że nie mogę kupować, kiedy mam deficyt? A pożyczki to mogę brać! Kurczę. Dobra, spłaciłem długi. Teraz możesz sprzedać mi prowincję. Moją prowincję. Mój korto. Korto mój to. Będzie fajnie. Bizancjum już powoli przedostaje się na drugą stronę cieśniny Bosfor. Jestem bardzo z tego powodu zadowolony. Szczęście niepojęte. 50 dukatów.
No, za darmo takich rzeczy się nie robi. No.
Ty, kurczę. Ty patrz się go, dałem mu prowincję, a mogłem nie dawać. Mogłem... Te 4000 osmańskich żołnierzy w tym uskupie jest słodkie. Stwierdzili, a my tam zostaniemy.
No nie ma się wyjść.
Ale to już jest trzecie pokonanie Osmana. Idealny moment, by zakończyć w końcu ten odcinek. Jesteśmy na prostej. Był upadek w poprzednim materiale, były łzy, było cierpienie, były pożyczki, ale Osman i tak nie jest w stanie nas pokonać. I świat raczej też nie będzie w stanie nas pokonać. Podejrzewam, że prędzej czy później dojdziemy do Francji i Paryż spłonie. To byłoby wyzwanie w sumie. Jesteśmy w stanie to zrobić?
Dawaj teraz.
<laughs> Jasne, idziemy do Francji. Ale dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o tym, że w opisie znajduje się link do kanału Zlewika. Więc jeżeli jesteście zaciekawieni jego filmami, a warto je obejrzeć, ponieważ wtedy będziecie grali jak on, czyli no jak człowiek, który wykorzystał Bizancjum na wszystkie możliwe sposoby, zostawił taką malutką pestkę wysuszoną, <laughs> ale swoje osiągnął. No powiem tak, zrobiłbym to samo, gdybym potrafił. I wy też możecie potrafić, oglądając jego materiał. Na ten moment to tyle. Pa, pa, trzymajcie się, razem ze mną był zlewikk.
Siemka.
No i do usłyszenia w przyszłości. Cześć!